Rajd śladami konfederatów barskich zaczynamy w Tyliczu, który prawa miejskie otrzymał przed tysiąc trzysta dwudziestym piątym rokiem. Możemy tutaj podziwiać nie tylko nowoczesną świątynię usytuowaną przy rynku, ale też zabytkowy drewniany kościół z tysiąc sześćset dwunastego roku oraz łemkowską cerkiew Kosmy i Damiana z tysiąc siedemset czterdziestego trzeciego roku. Dzień zaczynamy od oglądania mofety. Jest to rodzaj działalności wulkanicznej polegającej na wyziewie z głębi ziemi gazów, głównie dwutlenku węgla. Około południa, gdy poprawia się pogoda, wychodzimy na pobliskie zbocza, kierując się w stronę okopów konfederatów barskich. Przy okazji ćwiczymy orientację w terenie górskim. Kompas i mapa są obowiązkowe oraz oczywiście odpowiednie buty i ubiór na taką wędrówkę. Bezbłędnie docieramy do szlaku granicznego przy słupku dwieście siedemdziesiąt pięć, a następnie do okopów konfederatów. Tu poznajemy historię powstania, które miało zapobiec rozbiorom Polski. W następnym dniu zdobywamy szczyt Lackowa na wysokości dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem metrów nad poziom morza. U podnóża tego szczytu stacjonował sam dowódca oddziałów konfederackich, Pułaski. W tym dniu dwie nasze grupy, warszawska i katowicka, połączyły siły i dzień zakończył się sukcesem. Gdy po zejściu z Lackowej dotarliśmy do Bielicznej, dołączyliśmy do miejscowej ludności świętującej majowy długi weekend i rozpoczęcie sezonu turystycznego. W następne dni odwiedziliśmy wiele ciekawych miejsc. Cerkwie w Izbach i Banicy, miejscowość Biecz, jezioro Klimkowskie, po którym nawet pływaliśmy.
I plaża, do której płyniemy, i tama, gdzie byliśmy.
Odwiedziliśmy też Troję Karpacką, historyczny skansen. To tutaj, około dwa tysiące sto lat przed narodzeniem Chrystusa, powstała pierwsza osada i gród. Warto poznać historię tego miejsca.
Zorganizowaliśmy też nocne manewry na orientację, połączone z szukaniem jaskini zbójnickiej. Jaskinia została znaleziona.
Już teraz niedaleko,
Ostatniego dnia odwiedziliśmy pustelnię świętego Jana z Dukli
tylko dziewięć ja,
oraz Ropiankę, gdzie do dziś można znaleźć ślady wydobycia ropy naftowej
nieba, to już
oraz wciąż wydobywający się gaz ziemny.
Nam się tli, do tego plecaczek
Zapraszamy na nasze następne wyjazdy.
Że tam ktoś bogatszy, że pieniądze ma, lecz ten ktoś nie zrobi tyle gotów z Jackiem co dzień jak ja.